Stary, są dwa loga. Po lewej i po prawej stronie tutaj się pojawiają na moich rękach dwa loga.
No.
Które jest poprawne?
To po prawo.
Mojego prawo czy twoje prawo?
Zgadłem? Moje. Zgadłem?
Niestety nie odgadłeś, ale w dzisiejszym odcinku spróbujemy odgadnąć, które logo jest poprawne.
Aha, szkoda. Powtarzam, aha, szkoda.
Czas 10 sekund na odpowiedź, więc mało czasu jest. Trzeba rozwiązywać szybko.
No to trzeba się spieszyć, dawaj. Ja będę znał.
Prawo, prawo, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Tak, no dwa. Łatwe.
Sprite czy Sprite?
Pierwsze, to pierwsze.
A czym się różnią?
To pierwsze. Kolorem chyba. Nie wiem, czy, no nie ma kropki nad i.
Nie! A, czyli I, 1, 1, dobrze.
Jeden. No.
Pepsi, Pepsi.
Bepis, to pierwsze, to widać na wzrok od razu. Się kojarzy.
No tak. eBay, eBay.
I o kurwa, to drugie chyba.
Po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Albo nie wiem.
Źle!
A chuj, to pierwsze.
Coca-Cola, Coca-Cola.
To pierwsze.
Pierwsze.
Pierwsze jest dobre.
Tommy Hilfiger, Tommy Hilfiger.
To mi... To chyba to pierwsze.
Prawie, po prawej. O źle. Huawei, Huawei.
Nie wiem, to kurwa, czym to się różni?
Trudne pierwsze.
Pierwsze. Bo więcej tych płatków jest, ale nie wiem.
Twix, Twix.
Twix to drugie chyba.
To drugie, no.
Tam chyba pauza była zamiast.
Cheetos, Cheetos. Po lewej, po lewej.
Cheetos? To drugie chyba. To drugie.
To drugie? Jesteś pewien?
Albo nie wiem, nie jestem pewien. Weź.
Nie, pierwsze, dobrze.
A, zgadłeś. Pierwsze.
BMW. A wie, znasz to?
Pierwsze BMW. Tak, no bo jest pierwsze ten niebieskie.
Okej. Puma, Puma.
Puma, kurwa. <laughs> Nie, to drugie.
No to, po drugie, drugie.
No tak, tam to jest jakiś kot skaczący.
Twoje logo 9 na 11.
Co, super, 9 na 11.
<laughs> O Jezus. Nie powiem, co się zdarzyło.
Oj, oj, oj.
Znawca logo, jesteś prawdziwym znawcą każdego logo.
No. Dobra, to pierwsze robiliśmy. O, to fajne. Apple? No, no Apple.
Czy rozpoznasz firmę po starym logo? Apple. To łatwe.
O kurwa.
Które to jest Apple? To.
No, łatwe, no gdzie masz Apple?
No to.
No widać.
Firefox.
Firefox, to pewnie, no to to.
To.
No tu już ci mogę wymienić. Starbucks? No to jest Starbucks niżej.
Starbucks. Tu.
To ci mogę resztę powiedzieć już po tym.
Instagram. A co to jest Beres?
No to jest Bero logo, wiesz?
Adidas. Nike. Gdzie jest Nike?
A, czyli to jest Nika.
Czy to jest Nike? Co jest? Spotify.
Spotify, OLX, Fanta, Polsat.
Polsat, OLX, Fanta.
No to łatwe.
Easy. Łatwo. 100%.
Wspaniale. Jakiego sklepu to logo?
<laughs> Dobra, zajebiście. Lidl?
O kurwa, to, no Lidl.
To jest Lidl. Biedronka, łatwe, żabka, to...
Żabka. To... Nie, to jest Stokrotka downie.
Nie, to jest Stokrotka, to jest żabka.
Tu jest żabka.
Carrefour. Tu jest Carrefour.
Carrefour to, no. Tu jest Kaufland.
Kaufland. Stokrotka.
Lewiatan tam jest na dole.
<laughs> Lewiatan jest tutaj.
Aldi, Auchan.
Aldi. Nie, Audi, a Makro, Auchan.
Nie, tam to jest Aldi. Makro i Auchan. <laughs> Ale jaja.
Easy. <laughs> Ale jaja, no. Na pewno jest zdobędziesz 10 na 10 tu logo.
<laughs>
Wybierz, które logo jest poprawne.
Dobra, no to próbujemy. O kurwa. I to drugie, to drugie, to drugie.
Żółte po lewej. Nie, żółte po lewej.
No to się nie... No to dobra, no to dawaj, zobaczymy. <laughs> Ha, mówiłem, frajerze, no i przez ciebie nie wygraliśmy quizu.
<laughs> No to patrz.
Dobra, no dobra.
No i się ma esa.
No tak, to sobie możesz teraz. No, który Discord?
Po lewej.
To pierwsze. No to pierwsze, nie ma antenki żadnej.
No.
O kurwa, opera, to drugie.
O kurwa, to jest trudne. Drugie? A czemu?
Drugie, no. No bo jest inaczej cień, widzisz?
No ale to jak ma być?
No to drugi, kurwa, zgadłem.
O.
O, co to jest?
Co to jest?
Hogwart?
No.
Draco, Malfoy. No to pierwsze, bo są cztery te, no właśnie.
To, bo są cztery domy, a nie trzy. Cztery domy. No. Rolex. O kurwa.
Rolex! To drugie, bo są równo te, tak.
Tak?
Dobra. Nutella, Nutella.
Nutella, no to łatwe.
No N duże, nie?
<clears throat> To pierwsze.
W sensie czarne.
Czemu w Nutelli jest czarne N?
No bo jest z czekolady.
Mhm, no dobra. No to było, to pierwsze.
Coca-Cola. Shell.
To drugie, no.
To drugie.
Starbucks, o kurwa, które?
Czym się różni? A, gwiazdką. Gwiazdką się różnią.
Gwiazdka, ta pierwsza. Ta pierwsza, widzowie.
Ta pierwsza? No dobra. Domino's. O, dwa tu, jeden tu.
Uuu, lululululu.
Chyba mi się to kojarzy. Nie, to.
Chyba też mi... Tak? No dobra, no to...
Dobra.
Jest! 10 na 10! Udało się!
10, co jest?
Zajebiście. I to z Windowsem.
Czy dopasujesz logo do ciastek, stary?
To Windows.
Logo do ciastek.
O kurwa, ciastka jakie. To pierwsze.
To pierwsze, to.
No, Lebenis.
Dobrze. Jeżyki.
Jeżyki, młody, to, no.
Łatwe, to.
<laughs> Hej, fajne.
Łatwe. <laughs> No fajne, fajne.
Dobra. Kinder, to drugie, Kinder Cards to są.
Kinder. O kurwa. Dobra. Milka.
Milka, to trzecie, to no chyba to, no.
To.
No chyba tak, też, aha, to pierwsze jednak.
Co? A co to było to w takim razie?
Nie wiem, jakiś Oreo może.
Belvita.
To ostatnie, no.
To.
Jest taka Belvita.
No mi się wydaje, że to.
Ja dawno tego nie jadłem, kiedyś lubiłem jeść tą Belvitę jebaną.
Ja też nie jadę tego, no. Oreo.
Oreo, no to ostatnie, takie mega czarne.
To. Nie. Ale to jest mega... A to nie są te dwa?
No nie, to ostatnie jest takie czarne to Oreo, no.
Hit.
Hit, kurwa.
Tu jest napisane.
Oje.
Jakby nie było napisane, to by było trudniej.
No, to bym to trzecie wziął.
Pick up?
Pick up, co to jest?
Co to jest pick up?
Lebenis.
To chyba to.
Nie jadłem tego nawet, ale to... No też bym to zaznaczył.
No i dobrze.
Baton jakiś.
Twix.
O Jezu, ciastka Twix?
Co?
Nie wiem, te pierwsze tak najlepiej wyglądają.
Nigdy nie widziałem. Dobra, dam. Jezus, no to nie było szans tego rozwiązać.
A, tak myślałem, że to trzecie. <laughs> No to trzeba zobaczyć, gdzie jest napisane.
Jutrzenka? Tu jest napisane jutrzenka, tu jest jutrzenka napisane.
O, no to dawaj. <laughs> No to dawaj tą. Aha, jednak drugie.
Co? Aha.
To jest coś innego, nie jutrzenka.
Bounty.
Bounty?
Jak to rozwiązać bounty?
To trzecie chyba.
No i się zesrałeś.
Kurwa. Ta, pierwsze? No nie ma opcji.
<laughs> Krakuski.
Krakuski? To drugie. Kurwa.
Aha, to nieźle.
Głupie, to jest ciężkie.
Sante, Sante. To jest Sante.
No, chyba tak.
No i <laughs> ja pierdolę, co jest?
<laughs> Frajer.
Łakotki.
Łakocie i witaminy. To trzecie.
No.
Znaczy to ostatnie mi chodziło, kurwa.
Debilu.
Krokieta żeś wybrał jakiegoś.
Petitki lubi się, to przepyszne misie.
To drugie.
Pierwsze.
Aha, no to zobaczymy, no dawaj. A, mówiłem.
<laughs>
Ciasteczkowiec ciebie.
No, siema, siema.
Daj to z Windowsem, jak chciałem.
Walt Disney, Walt Disney, które jest prawdziwe?
O kurde. Wiesz, że u Disneya odmrozili? Nie wiem.
Ja wiem, które. To, gdzie wieżyczka jest po prawej.
Jest... No też mi się tak wydaje, no to pierwsze, no.
To. eBay, eBay. Mieliśmy to już czerwone, czerwone na dole.
A to był ten eBay już na dole.
Na dole.
No.
To jest trudne.
Windows? Kurwa, czekaj, muszę na...
To jest trudne.
Ej, szare jest w Windowsie, nie widzę na pasku.
<laughs> No, ja też spojrzałem na pasek.
<laughs> Jakie gówno. Pierwsze, bo kolory...
Drugie moim zdaniem. No dobra, ale daję pierwsze według ciebie.
Aha, moim zdaniem pierwsze.
No i co mówiłem?
No to drugie.
Ford, Ford.
Ford to
Gradient u dołu bym dał A czekaj, oba są u dołu gradienty.
kurwa. A to jest... Ta, tylko jest to drugie chyba jest takie bardziej dojebane. Tam to wygląda jak jakiś floral napisane.
A tutaj.
No sa, kurwa, nie wiem. To pierwsze?
Nie widzę, czym się różnią jeszcze. Aha, to kółko.
No tym się różnią, nie wiem. To drugie.
Mi się wydaje, że pierwsze, ale... No dobrze, drugie.
No i co? No Rolex to już było, to pierwsze.
Rolex to już mówiliśmy.
A jest inaczej trochę.
O kurde. To chyba, to bardziej pojebane, czy nie?
To... No to weź, ja bym to pierwsze wziął, bo jest takie No ale weź to drugie. Aha, jednak.
Pierwsze masz. Mastercard, Mastercard. O kurwa.
To pierwsze, u góry.
Pierwsze.
No, bo było gdzieś tam wcześniej.
Lego, Lego. Pol u góry, pierwsze.
To pierwsze, no.
Harry Potter, Harry Potter. Poszczępiony, poszczępiony. Na 100%.
Tak, no to pierwsze, to u góry. O, to drugie, na pewno właśnie to jest taki zaskoczony.
Drugie, drugie na pewno, no. Jacho, jacho.
Yahoo!
O nie wiem.
O, ty powinieneś wiedzieć, zajebałeś ksywę, to myśl.
Drugie, drugie na dole. No, <laughs> łapka w górę.
O, świetnie!
Zajebiście. Czy rozpoznasz logo popłatków?
O, dawaj płatki, no.
Cheerios.
Cheeriosy, no to trzecie.
Trzecie, no. Cini Minis łatwe.
Teeny Minis, no to drugie.
Drugie.
Łatwe, to będzie 100%, nie ma opcji.
Cornflakes? O kurwa.
Pierwsze, pierwsze.
Pierwsze, bo to za żółte są. Suchy Cookies 100.
Cookie Crispy. Kto ukradł moje Cookie Crisp?
No kto? Chocapic to są kulki.
To drugie, ta.
Nie, to jest Chocapic. Nesquik to są kulki. O kurwa, i co teraz?
O kurwa, pierwsze bym wziął.
Chyba pierwsze. No, pierwsze.
No pierwsze, dobra. Reese's Puffsy, no to drugie, no, drugie są.
Reese's Puffsy, ty jadłeś to. Ale dobre są Reese's Puffsy, bym zjadł je. Lion.
Nie, ostatnie.
Tak.
Ostatnie one są takie karmelowo-czekoladowe. Ostatnie chyba były nawet.
Fines. Mi się kojarzy z tym.
Pierwsze, no, albo trzecie.
No. O trzecie.
No, trzecie jednak.
Lucky Charmsy.
No i chuj nie ma to. O, one były dobre.
Uuu, to były ringy?
One są pierwsze, pierwsze.
Pierwsze?
Nie, te były trzecie?
Co? Trzecie, no.
Aha.
Prawdziwy miłośnik płatków się najlepiej.
Prawdziwy miłośnik płatków. No to nieźle.
Nieźle.
Co jest jeszcze ciekawego? Daj to, które logo jest prawdziwe, to Adidas.
Teraz poszli 15 sekund odpowiedź.
O, 15 sekund tym razem.
Adidas, Adidas.
No to pierwsze.
Łatwe.
No łatwe.
No, po lewej.
To będzie 100%. O kurwa.
Instagram. To.
<laughs> Chyba to drugie, no to drugie jest kółko.
No. Fila, fila.
Fila dla debila, to drugie, to drugie, to drugie.
Fila, fila. Ja nie mam file nigdy, więc nie wiem. KFC, KFC, czym się różni?
Też nie miałem, ale... Paskiem. Kurwa, z której strony teraz jest? To pierwsze mi bardziej siedzi, no.
To mi to, mi to. Kurwa mać. To łatwe.
No nie, to pierwsze.
No proste. Starbucks, to już mówiliśmy, że to.
To po lewej, no.
O kurwa.
Twitter, o kurwa, to drugie, no tam jakieś za dużo detali.
To, po prawej, po prawej.
W niektórych vlogach jest łatwo rozpoznać, bo są detale.
No. Burger King niebieski.
No to ta.
Samsung, Samsung.
O Jezu, czym to się...
O kurwa. A, po prawej, no.
To drugie, bo jest to A, no. Jest takie pojebane.
Puma. <laughs>
<laughs> To niezła puma.
Ale morda, mistrz.
O, jednego nie zgadliśmy.
Jakiego koloru brakuje w tym logo?
O, fajne.
Subway zielonego.
Zielonego. Ciekawe.
Amazon pomarańczowego, no.
Żółtego. No tego, no.
Bo od A do Z. Burger King niebieskiego, ale którego?
Niebieskiego. Tego drugiego. Tego ostatniego.
Dobrze. Fanta.
Łatwe. Fanta.
O czarna, czarna.
Ej, jakiego? A ja bym zielone dał.
Jezus, niebieskie?
Niebieskie?
Niebieskie był Cif.
Kurwa. Tu zielonego.
Cif.
To pierwsze zielone taki, no.
Zielonego, tak?
A, widzisz?
Fajny quiz.
Tu czerwonego.
Pringles czerwonego.
<laughs> Tu?
Czerwonego.
Kurwa, czerwonego, no.
Skoda?
Zielonego. Zielona jest Skoda.
Carrefour niebieski.
Jaki jest?
Niebieski, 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 niebieski.
Niebieski, no. A wiesz, że tam C jest ukryte?
Wiem, właśnie chciałem ci powiedzieć.
Mars czerwone.
Czerwone. Ej, idealnie.
Łatwe.
A wiesz, że tam jest C ukryte? Ja nigdy tego przez całe życie tego nie wiedziałem.
Nie, jednego. Czego nie zgadliśmy?
Widzowie, patrzcie.
Cifu?
Tutaj jest C.
Tu jest C w Carrefourze, no.
To jest C tutaj. Czaicie? Ja nigdy nie wiedziałem i zawsze myślałem, że to takie fiu.
A fajne jest. Tak samo jak w Amazon jest strzałka od A do Z, że mają wszystko od A do Z u siebie na stronie.
No.
Ciekawe, ciekawostki z loga.
A w Subway jest od S do Y, bo mają wszystko od S do Y.
A właśnie co jest Subway?
Surfer.